Mijający rok kojarzyć się będzie przede wszystkim z pandemią koronawirusa, która sparaliżowała zarówno życie codzienne mieszkańców powiatu polickiego, jak i funkcjonowanie Starostwa Powiatowego w Policach i podległych mu jednostek. Starostwo Powiatowe w Policach oraz Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Amicus organizują akcję służącą bezpośrednio przeciwdziałaniu i zwalczaniu wirusa COVID-19. Chodzi o zebranie środków niezbędnych do zakupu karetki pogotowia dla polickiego szpitala. Zarząd powiatu wspólnie z Radą Powiatu w Policach inicjują kampanię informacyjną zachęcającą mieszkańców powiatu polickiego do wsparcia tej jakże ważnej dla nas wszystkich inicjatywy. Każdy chętny darczyńca może zasilić widoczne na ekranie konto Stowarzyszenia na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Amicus z dopiskiem wpłata na karetkę dla szpitala w Policach. Mimo panujących obostrzeń powiat policki zrealizował wiele inwestycji. Rok 2020 to dla powiatu polickiego bardzo dobry okres w zakresie przeprowadzonych remontów kluczowych dróg powiatowych.
Ten rok, tak podsumowując, to dużo inwestycji drogowych, bo gdyby zmierzyć tylko ich wartość i tym się kierować, to łącznie myślę, to jest ponad 20 milionów złotych, nawet 25 milionów złotych.
Jedną z kluczowych inwestycji był remont drogi powiatowej zlokalizowanej na terenie gminy Kołbaskowo, łączącej miejscowości Szczecin i Stobno.
Chyba powiem i użyję tego wyrazu, proszę mi źle nie odebrać. Wstyd policki, mam na myśli Stobno, w końcu przestał istnieć. Te postulaty pamiętamy, te właściwie manifestacje ze strony mieszkańców. Dziś możemy powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że to zupełnie zostało zmienione.
Droga powiatowa Szczecin-Stobno kosztowała powiat policki około 14 milionów złotych, z czego połowę udało się pozyskać z Funduszu Dróg Lokalnych, kilka milionów złotych z Regionalnego Programu Operacyjnego i 2 miliony przekazane przez gminę Kołbaskowo. W sąsiedniej gminie Dobra udało się zrealizować przebudowę drogi powiatowej Dobra-Wołczkowo, polegającą na ułożeniu nowej nakładki bitumicznej na odcinku ponad 4 km. Warto podkreślić, że gmina Dobra dzięki pozyskaniu środków w kwocie ponad 10 milionów złotych wybudowała wzdłuż drogi powiatowej nowoczesną ścieżkę rowerową.
Pani wójt Teresa Dera wraz z radnymi, pozyskując środki, zrobiła ogromną inwestycję, która należała do powiatu, bo ścieżka rowerowa przy drodze jest zadaniem powiatu.
Gmina Dobra do wymiany nakładki bitumicznej na drodze Dobra-Wołczkowo dołożyła powiatowi polickiemu środki w kwocie 1,1 miliona złotych. Inwestycja w gminie Dobra jest modelowym przykładem dobrej współpracy na poziomie samorządów, dzięki której udaje się realizować duże inwestycje przy wzajemnym wsparciu finansowym, I skutecznym pozyskiwaniu środków zewnętrznych. Dla mieszkańców gminy Police kluczową zaś inwestycją jest przebudowa drogi Police-Szczecin, której kolejny odcinek będzie realizowany w roku 2021.
Już warto podkreślić, że ogłosiliśmy przetarg na najtrudniejszy chyba etap, ten trzeci nazywamy, po wiadukcie, po odcinku leśnym, przebudowy na odcinku od znaku Przęsocin do granic Szczecina.
Realizacja tego odcinka ma potrwać do końca kwietnia 2022 roku. Na terenie specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego nr 1 w Policach powstało miasteczko ruchu drogowego. Od wielu lat SOSW nr 1 jest organizatorem turniejów bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Dotychczas odbywały się one na drodze wewnętrznej i chodnikach. Teraz dzięki nowej inwestycji będą mogły odbywać się na terenie miasteczka rowerowego.
Pojawił się pomysł, żeby takie miasteczko powstało i powstało dzięki przychylności powiatu polickiego i sponsorów.
Miasteczko ruchu drogowego ma na celu edukację dzieci i młodzieży w zakresie wychowania komunikacyjnego.
Służy naszym dzieciom oczywiście, bo nasze dzieci jakby rozwijają tutaj te swoje zainteresowania w zakresie poruszania się rowerami.
Dodatkowo wyposażone zostało w tor przeszkód wraz z urządzeniami usprawniającymi dla osób niepełnosprawnych. Miasteczko ruchu drogowego ma służyć również mieszkańcom powiatu polickiego, którzy chcą rozwijać swoje umiejętności poruszania się zgodnie z obowiązującymi zasadami ruchu drogowego. Całkowity koszt inwestycji to ponad 850 tysięcy złotych. Po 61,5 tysiąca przekazała Grupa Azoty oraz Panattoni Development Europe, 50 tysięcy złotych miasto Szczecin, natomiast pozostałe środki pochodziły z budżetu powiatu polickiego. Powiat Policki pod koniec bieżącego roku przystąpił do realizacji kolejnego zadania inwestycyjnego dzięki skutecznemu pozyskaniu środków zewnętrznych. Rozpoczęła się termomodernizacja budynku pływalni Zespołu Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach.
Bardzo się cieszymy, że ta inwestycja się rozpoczęła tak, jak planowaliśmy, że znalazł się wykonawca, bo wbrew pozorom teraz jest dobry czas na to, żeby poważne prace, takie prace rozbiórkowe i przygotowawcze do ostatecznych zadań, które są tutaj do wykonania, zrobić.
Aktualnie wykonawca prowadzi pracę zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz budynku. Wewnątrz budynku zbijane są płytki kafelkowe oraz zdemontowane zostały kanały wentylacyjne. Na zewnętrznych ścianach polickiej pływalni trwa docieplanie warstwą stropianu.
Tak naprawdę termomodernizacja to jest nazwa zadania, na które otrzymaliśmy dofinansowanie. Natomiast przy tej okazji musimy wykonać pewne prace modernizacyjne, które są finansowane ze środków Budżetowych poza projektem termomodernizacji.
Przypomnijmy, że w ramach prowadzonych prac wykonane zostanie również ocieplenie ścian piwnicznych poniżej poziomu gruntu, wykonanie nowej elewacji, wymiana części stolarki drzwiowej i okiennej oraz montaż paneli fotowoltaicznych na dachu budynku. Wymieniona zostanie również niecka basenowa.
To będzie zupełnie nowy obiekt, bo i z zewnątrz, i w środku będzie całkowicie zmodernizowany.
Inwestycja kosztować będzie 5 660 000 złotych. Ponad 3 miliony złotych to dofinansowanie na termomodernizację budynku. Kolejny milion złotych dołoży gmina Police. Działania powiatu polickiego na rzecz lokalnej społeczności zostały docenione m.in. przez Polski Związek Motorowy. Powiat Policki od kilku lat prowadzi działania mające na celu poprawę bezpieczeństwa pieszych. 7 marca podczas 70-lecia funkcjonowania Polskiego Związku Motorowego nagrodę za działalność w zakresie poprawy bezpieczeństwa w ruchu drogowym odebrał starosta policki Andrzej Bednarek.
Odbieram to wyróżnienie jako całokształt długoletniej współpracy między powiatem polickim. Dedykuję to wszystkim tym, którzy działali nie tylko przy miasteczku ruchu drogowego, ale przede wszystkim przy bezpieczeństwie.
Starosta policki Andrzej Bednarek 30 stycznia 2015 roku powołał Powiatową Radę Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego w powiecie polickim, w skład której weszli przedstawiciele wszystkich czterech gmin oraz służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo. Podjęto szereg działań zarówno w zakresie poprawy infrastruktury, jak i edukacji społeczeństwa. W ciągu kilku lat powiat policki rozdał kilka tysięcy elementów odblaskowych w postaci opasek, ekotoreb i parasolek poprawiających widoczność pieszego na drodze. Wspólnie z gminami powiatu polickiego doświetlono kilkanaście przejść dla pieszych, dzięki czemu udało się praktycznie wyeliminować potrącenia pieszych w rejonie pasów. Powiat Policki otrzymał również nagrodę za działalność w zakresie promowania zachowań prozdrowotnych. 17 czerwca odbyła się zdalna gala V Kongresu Wyzwań Zdrowotnych, podczas której wręczono powiatowi polickiemu statuetkę Zdrowy Samorząd za realizację kampanii społecznej Wsparcie dla osób z zaburzeniami psychicznymi Chore Słowa i ja, edycja 2017, 2018 i 2019.
Szanowni Państwo, w imieniu władz powiatu polickiego przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za to, że wyróżniliście nas Państwo w tegorocznej edycji konkursu Zdrowy Samorząd. Mam zaszczyt reprezentować samorząd, który za swoje najważniejsze zadania uznaje wsparcie, bezpieczeństwo i zdrowie mieszkańców, a także tworzenie dla nich najlepszych warunków do życia i rozwoju.
Kampania społeczna jest prowadzona przez Stowarzyszenie na Rzecz Harmonii Społecznej w Policach. Jej celem jest uwrażliwienie społeczeństwa na temat wypowiadanych słów w kierunku osób z zaburzeniami psychicznymi.
Zajmujemy się osobami chorymi, chcemy jakby pokazać ich z innego punktu widzenia, że nie tylko osoby chore są niebezpieczne albo dla otoczenia, albo dla siebie, ale że oni po prostu są osobami też zlęknionymi i to pokazują nasze spoty.
W naszych projektach biorą udział uczestnicy Powiatowego Klubu Samopomocy oraz osoby po kryzysach psychicznych. Projekty były realizowane przy współpracy ze Stowarzyszeniem Kamera Szczecińskim. Do współpracy był zaproszony aktor z Teatru Pleciuga, pan Rafał Hajdukiewicz, który pokazał lęk, tak, człowieka chorego.
Celem konkursu Zdrowy Samorząd, organizowanego przez redakcję magazynu i portalu Rynek Zdrowia i portalu samorządowego, jest wybór i nagrodzenie jednostek samorządu terytorialnego, które w sposób najbardziej efektywny realizują zadania związane z promocją zachowań prozdrowotnych, edukacją zdrowotną i profilaktyką wybranych chorób oraz czynników ryzyka.
To też nie jest tak, że wspieramy tylko ten projekt, bo naszym zadaniem jest wspierać w ogóle działania, które są skierowane na rozwój społeczeństwa i na jego zdrowie. Natomiast ten był wyjątkowy od samego początku, dlatego że jest nietypowy i skierowany do ludzi, którzy przeżyli trudne chwile.
Do konkursów wpłynęło z całego kraju aż 135 programów zdrowotnych zgłoszonych przez gminy, powiaty i województwa. Radni Powiatu Polickiego przyjęli budżet na 2021 rok.
Nie wiemy do końca, jaki będzie przyszłoroczny budżet, ale on też jest pewnym naszym kierunkiem, naszym punktem wyjścia. I wcale nie znaczy to, że nie możemy go modelować w trakcie roku budżetowego. Zapewniam Państwa, że jak tylko środki na to pozwolą, to również i te elementy, które na wprost nie są przypisane jako Państwa priorytety, będziemy starali się również znaleźć czy uwzględnić.
Przedstawioną podczas grudniowej sesji uchwałę budżetową poparło 17 radnych. Nowy budżet zakłada deficyt na poziomie 13 609 746 zł i 23 groszy. Dochody ustalono na poziomie blisko 134 milionów złotych, zaś wydatki wyniosą nieco ponad 147,5 miliona złotych. W uchwale budżetowej na przyszły rok przewidziano ponad 20,5 miliona złotych wydatków na powiatowe drogi publiczne. W przyszłym roku realizowany ma być m.in. remont drogi Przęsocin-Szczecin.